Witajcie ogrodniczki i ogrodnicy. Jestem w trakcie robienia rozsady pomidorów, rącznika i cynii kaktusowej. Moje siewki już mocno podrosły i wypuściły liście właściwe, więc czas na pikowanie. I dzisiaj właśnie o tym. A co to są liście właściwe? Otóż najpierw z nasiona rozwija się jeden lub dwa liście zarodkowe, tak zwane liścienie. Są innego kształtu niż te u dorosłej rośliny. Następny liść lub para liści to liście właściwe, takie, po których można rozpoznać, co to za roślina. Tak przy okazji rośliny dzielimy na jedno- i dwuliścienne. To właśnie o te liścienie chodzi. Z takich najbardziej popularnych, które wypuszczają jeden liścień, to trawy, zboża, bambusy, rośliny cebulowe, a nawet storczyki. Są więc jednoliścienne. Drugą, o wiele liczniejszą grupę stanowią rośliny dwuliścienne. Z tymi określeniami najczęściej spotykamy się przy środkach ochrony roślin. Ale wracajmy do pikowania. Pamiętajcie, że nie wszystkie rośliny pikujemy. Nie robimy tego z nasionami dyniowatych. One będą rosły spokojnie aż do wysadzenia do gruntu w tych samych doniczkach. Dla tych, którzy nie oglądali odcinka o przygotowywaniu rozsad, w lutym robimy rozsady kapustnych. Kapust białej, czerwonej, pekińskiej, kalafiora, kalarepy, karczocha. Na przełomie lutego i marca brokuły, selery, cebule. W marcu pory, pomidory i papryki. A w kwietniu dyniowate. Ogórki, dynie, cukinie, kabaczki, patisony i arbuzy. Jeśli ziemia nie jest dość wilgotna, ocenicie to sami, to trzeba będzie rośliny podlać. Łatwiej będzie je wyjmować i rozdzielać poszczególne sadzonki. Teraz, kiedy siewki są duże, można to zrobić konewką. W moim zestawie do robienia rozsad jest patyczek widelczyk, ten służy do wyjmowania siewek oraz pikownik do robienia dziurek w ziemi. Najpierw przygotuję sobie ekologiczne doniczki, a ziemi użyję oczywiście specjalnej do pikowania. Nasypię ziemi do doniczek i przygotuję otwory dla młodych sadzonek.
Widelczykiem podważam ziemię, wyjmuję siewki i delikatnie je rozdzielam, żeby zbyt mocno nie uszkodzić korzeni. Wsadzam do nowych doniczek, uważając, żeby korzenie nie były podwinięte do góry. Niektórzy mają taką technikę, że po włożeniu do ziemi i lekkim przysypaniu podnoszą delikatnie w górę sadzonkę, żeby korzenie się dobrze ułożyły. Teraz pomidory. Kiedy korzonki się podwiną, roślina trochę się pomęczy, aby naprawić błąd, a to spowolni jej wzrost. Sadzimy też nieco głębiej niż rosły do tej pory. Z łodyżek w tym miejscu wyrosną nowe korzenie. Rącznik sadziłem pojedynczo ze względu na duże nasiona, więc teraz tylko włożę je razem z krążkami, w których rosły, do większych doniczek. Patrzcie, jakie korzenie wypuścił. Siewki przepikowane. Są już dość duże, więc zasilę je delikatnym nawozem, biohumusem. Jest to nawóz organiczny, więc nie ma obawy przenawożenia. Na stałe miejsca kapustne można wysadzać już w kwietniu, niemal całą resztę po zimnej zośce, czyli po 15 maja. Korzystajcie z informacji na torebkach. Przed wysadzeniem do ogrodu zahartujcie sadzonki. Chodzi o to, aby rośliny przyzwyczaiły się do słońca, wiatru i zmiennej temperatury. Zacznijcie w ciepłe dni, wystawiając na zewnątrz w zaciszne miejsce, ale nie na bezpośrednie działanie słońca, na około godzinę, dwie. Zwróćcie uwagę, żeby nie wyschło im podłoże, szczególnie gdy rosną w doniczkach papierowo-torfowych. Za każdym razem wydłużamy czas wystawiania sadzonek na zewnątrz i zmieniamy warunki na takie, jak te, w których będą rosły. Po wysadzeniu sadzonek do gruntu, szczególnie na warzywa, można założyć agrowłókninę wiosenną lub na pojedyncze sadzonki założyć kapturki chroniące przed porannymi chłodami, a na pomidory specjalny rękaw. Ogórki pod agrowłókniną mogą rosnąć aż do kwitnienia. Po więcej informacji o wiosennym okrywaniu roślin zapraszam do odcinka o przykrywaniu wiosennym roślin. Dzisiaj przepikowałem swoje rozsady. Kiedy przyjdzie czas, wysadzę je do ogrodu. I wy też jesteście gotowi, by zrobić własną rozsadę. Zaoszczędzicie kilka złotych, a satysfakcja ogrodnika z własnych rozsad nieoceniona. Do zobaczenia. Jeśli się podobało, subskrybujcie nasz kanał. Kliknijcie w dzwonek, a będziecie na bieżąco.